Szanowni Państwo, jako kobieta chcę się wypowiedzieć na temat tej manipulacji, której jesteśmy świadkami od wielu zresztą miesięcy. Nie godzę się jako kobieta na to, żeby mówić, że panie, które domagają się swobodnego dostępu do aborcji, walczą o prawa kobiet. Zabijanie drugiego człowieka co do zasady nie może być prawem, a połowa abortowanych dzieci to są dziewczynki. One też są kobietami, więc mówimy o swobodnym dostępie do zabijania innych kobiet. Po drugie, nie godzę się na takie poprawki, jak tu padają ze strony pani marszałek, że nie możemy o sobie mówić per poseł. Posłanka to we dworach łóżka ścieliła, ja jestem posłem. Skoro państwo przyjmujecie bez refleksji, że facet ubrany w sukienkę jest Margo, dlaczego was dziwi, że posłanki są posłami? Nie rozumiem tego. A jeszcze bardziej oburza mnie to, że manipulujecie państwo młodymi ludźmi i młode dziewczęta, chociażby teraz siedzące na tej galerii, muszą wysłuchiwać manipulacji na temat aborcji. Aborcja jest zabiciem drugiego człowieka, jest krzywdą wyrządzoną drugiemu człowiekowi i samej kobiecie, która po latach może mieć z tym problem. Jestem przeciwna wszystkim tym projektom i uważam, że panie nadużywacie słowa walka o prawa kobiet. Nie walczycie o prawo kobiet, walczycie o to, żeby je zabijać.